Witam Was, kochani, serdecznie w sobotę 21 października. Zobaczmy, co przyniesie nam weekend. Co przyniesie nam weekend? Co przyniesie nam weekend? A co to, kochani, za smuteczki? Będziecie odczuwać delikatny smutek, jakieś może zawiedzenie, może zaplanowane rzeczy, które zaplanowaliście, mogą nie dojść do skutku. No i kochani, będziecie na coś oczekiwać. No, na miłość. I ta miłość, kochani, przyjdzie do Was pod koniec weekendu. Także nie załamujcie się, nie płaczcie, na spokojnie czekajcie, a miłość przyjdzie do Was i będziecie czuć obfitość i radość. Zobaczmy jeszcze zaczarowaną mapą. Wskazówkę na weekend. Wskazówkę na weekend. Kochani, leczenie ran. Uleczcie jakieś rany. Może to chodzi właśnie o tą miłość. Może się pokłócicie, dlatego taki smuteczek wyjdzie. I będziecie musieli sobie przemyśleć, czy to ma sens. Zaleczcie ranę, ale również uważajcie na gardełko. Pogoda się zmienia. Uważajcie na gardełko. Tak jak możecie słyszeć, moje siadło, ale trzeba zadbać o to. Miłego dnia, kochani, i miłego weekendu. Bye, bye!